Telefon do nieba. Księże Stasiu, mój pierwszy spowiedniku, czy znajdę miejsce w religijnym zeszyciku, aby zapisać, że bardzo szanuję to, co mi dałeś, czego nauczyłeś, czego wymagałeś? To twoje słowa wyryłam w sercu moim i wciąż pamiętam. To główne prawdy wiary, nasz katechizm i słowa z ust Twoich. Nie będę obrażać Pana Boga brzydkimi słowami. Które słowa dziś świat wypowiada? Stek wyzwisk w każdym języku. Ile ludzi tarza się w błocie, robiąc krzywdę tym, którzy nie są odważni do krzyku. Ześlij, Panie, tym słabym pomoc, im najwięcej jej potrzeba. A ja dziś po raz kolejny piszę list do nieba. Błękitny i różowy, bo takie najpiękniejsze. Kolor różowy to Ty, Jezuniu, a ten błękitny to szata nieba i Matki Świata najpiękniejszej. Kiedyś tak pięknie było, był chrzest i piękne tradycje. Niebieski kwiatuszek dziewczynce do ubranka się przyszywało, a różowy był dla chłopczyka, jak Jezuskowi się dawało. Dziś świat prawa wciąż zmienia i kolory wyrywa lub bezcześci. Nie chcą wiary w Boga, nie chcą praw Bożych, a katechizm w tych głowach nie jeden człowiek bezcześci. W Tobie, Jezu, nadzieja, w Twojej babci ratunek, ponieważ nowe pokolenie pogubiło zwykły rachunek. Dwa plus dwa plus to, co Bóg daje, to nam straty nie przynosi, a każde wyrzucone na śmietnik życie to nowa pułapka, co zło i szatan oraz zły człowiek przynosi.
Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty, Bogu, Je zanieść połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski.
My także mamy małe zwiastowania. My też czekamy Twego nawiedzenia. My też Jezusa w drżeniu serc szukamy, w tajemnicach radosnych módl się za nami.
Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski.
Ty też płakałaś i doznałaś trwogi, i jak nikt poznałaś nasze ludzkie drogi. Gdy nas mrok otoczy, nie jesteśmy sami. W tajemnicach bolesnych módl się za nami.
Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski.
A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski.
My także mamy swą ojczyznę w niebie, tam w pełnym blasku zobaczymy Ciebie. Tam w pełnym słońcu wszyscy się spotkamy. W tajemnicach chwalebnych módl się za nami.
Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile, nasze smutki, radości i blaski. A Ty Bogu je zanieś połączone w różaniec, święta Panno Maryjo, pełna łaski.